No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym materiale z Warzone dwa na moim kanale. Jeszcze przed premierą właśnie nowego Warzone mówiłem Wam, że prawdopodobnie będzie w grze ukryta tajna atomówka. I okazuje się, że jest nie inaczej. Kilkadziesiąt godzin temu została zdobyta właśnie pierwsza atomówka w Warzone dwa. To właśnie ci gracze, których tutaj widzicie, a więc W A G, Bung Gang, Stellar i OPMarked, jako pierwsi na świecie zdobyli właśnie atomówkę w Warzone dwa, a w dzisiejszym materiale chcę Wam wytłumaczyć, co trzeba zrobić, żeby taką atomówkę wbić, a naprawdę nie jest to proste, także jeżeli jesteście ciekawi, łapka w górę już teraz będzie bardzo mile widziana, a ja w miarę, w miarę wydaje mi się szybko i zrozumiale przejdę przez wszystko to, co trzeba zrobić, żeby właśnie móc aktywować atomówkę w Call of Duty Warzone dwa. Także zacznijmy od tego, że żeby w ogóle mieć szansę aktywować atomówkę, żeby dać sobie w ogóle jakiekolwiek szanse na to, żeby taką atomówkę w Warzone dwa zdobyć, trzeba być na streaku pięciu winów w Warzone dwa, więc trzeba pięć zwycięstw z rzędu właśnie w Warzone dwa w danej chwili posiadać i wówczas w tym kolejnym meczu, który odpalacie, powinien Wam się pojawić pewien kontrakt. Ten kontrakt, jak Wam zaraz tutaj gdzieś to po-, postaram się, się przewinąć, e, aktywuje się z tego, co wiem sam, e, i wygląda on właśnie w, mniej więcej w ten sposób.
Like, okay? And then we just gotta start fucking
Zaczynacie po prostu mecz i pojawia się informacja, że Champions Quest Initiated. E, no i to właśnie od teraz zaczyna się prawdziwa zabawa, więc nie dość, że musieliście zdobyć pięć winów do tej pory z rzędu, to jeszcze teraz będziecie musieli wypełnić specjalny kontrakt, który jak zaraz zobaczycie jest naprawdę złożony i, i naprawdę dużo tam jest czynników, które utrudniają wam to, żeby ten, e, ten kontrakt, y, dokończyć i dopiero po tym będzie możliwe, e, zdetonowanie atomówki na Al-Mazrah. Także w tym momencie, e, to jest perspektywa OPMarkta, e, pojawia się informacja, że właśnie, e, ten kontrakt, e, Champions, e, został aktywowany.
doing our thing, okay?
Jak teraz zauważycie, pojawiają się tutaj w lewym rogu pod mapą, e, tak naprawdę cztery pytajniki z odliczaniem oczywiście związanym z końcem meczu.
Let's not think too much about it, you know
Jak widzicie, każdy z tych pytajników powoli się zaczyna wypełniać, zaczynając
what I'm saying? Like, Am I picking this
I think we were fine
oczywiście od tego
up on this one, or we were,
last game.
najbardziej z lewej strony.
like, we just got fucked. Like, that's it.
I gdy taki pytajnik się napełni, pojawia się na minimapie położenie pierwszego elementu, który należy zdobyć, podnieść, by właśnie progresować, e, w tym kontrakcie na atomówkę.
Lucky, but like, we like genuinely got fucked.
Jak widzicie, teraz podlatują tutaj do, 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 pierwszego, e, do pierwszej lokalizacji, gdzie właśnie oznaczony był ten ten, ten pierwszy element składowy.
U A V up.
I jak widzicie, pojawia się informacja, że berylium został, e, został e, tutaj zabrany. Natomiast każdy z tych, z tych składowych, każda z tych składowych tego kontraktu e, dodatkowo utrudnia Wam dalsze granie, bo każda z nich po prostu ma jakiś negatywny impact na postać, która, która podnosi właśnie tą składową. W tym przypadku ten berylium po podniesieniu e, po prostu jakby uruchamia ten system koronki, czyli osoba, która ją e, podnosi ten berylium, ma nad sobą do końca już meczu koronkę, która oczywiście wygląda inaczej niż ta standardowa koronka. Tutaj widzicie, jest po prostu taka koronka czempiona i to widzi każdy gracz na mapie, każdy gracz e, w, zna wasze położenie w czasie rzeczywistym. No po prostu jesteście oznaczeni dodatkowo e, przez to, że, że, że podnieśliście właśnie ten berylium, który jest niezbędny do tego, żeby w ogóle móc aktywować kolejne etapy, bo jak widzicie, teraz zaczął się tutaj e, progresować kolejny, <clears throat> kolejny element i zaraz po prostu pokaże się na minimapie lokalizacja kolejnej składowej tego kontraktu.
Please, Dice
Tym razem do podniesienia będzie kolejny związek e, chemiczny, no bo, bo tak to zostało tutaj zrobione.
Please, for the love of God, man. I love you forever if you could just let us vibe. Uh, okay, the next one I We may have to kill these guys here.
I jak widzicie, plutonium chyba teraz będzie.
Team there, yeah.
Zmierzają oni w stronę plutonium i po podniesieniu plutonium, co wam zaraz pokażę, kolejny negatywny impact będzie to miało na osobę, która to podniesie.
They're sniping at us. I know, dude, we got the most wanted. Is that a building there?
W tym momencie jeden z teammateów O P Markta po podniósł plutonium i jak widzicie, pojawia się informacja, cofnę wam to jeszcze raz, że tym razem Radiation Leak Detected i to jest kolejny ten negatywny impact, jaki po prostu plutonium tworzy dla osoby, która to podniosła.
Got it.
W tym przypadku prawdopodobnie zbija to po prostu non-stop kewy, z tego co rozumiem, osobie, która właśnie to plutonium podnosi. Możemy zresztą spojrzeć na to bardziej. Wydaje mi się, że podniósł to plutonium właśnie W A G, który zresztą też berylium podniósł, więc mają taką taktykę, że po prostu jedna osoba to wszystko nosi, żeby tylko ona po prostu tutaj cierpiała, można by rzec.
Down them, down them, we can go. Nice.
Także nie dość, że ma koronkę tą ulepszoną na, na sobie łak, to jeszcze ma właśnie plutonium i jak widzicie, nie wiem, czy na tej jakości będzie to dokładnie widać, ale powolutku dosłownie ubywa plate'ów cały czas łagowi, e, przez co no, to jest właśnie ten kolejny element negatywnego impaktu
Show is down. Crap. Okay, goodbye.
You guys hit top high rise after this, I think.
tej składowej akurat tego kontraktu,
Think so?
Kelly, yeah.
więc nie dość, że trzeba zdobyć pięć zwycięstw z rzędu, to jeszcze ten kontrakt, jak widzicie, jest na tyle złożony i tak bardzo utrudnia Wam dalszą kontynuację meczu, że trzeba tutaj to dosyć dobrze rozplanować.
I will, we're gonna need U Es then. Rolling.
Teraz zatrzymam jeszcze na chwilkę, bo z tego co wiem, to jest kolejna już atomówka, którą ten team robi, więc to nie jest ich pierwsza, dlatego pewnie ta pierwsza musiała być dużo cięższa dla nich, bo jeszcze nie zdawali sobie sprawy, co tak naprawdę to wszystko robi. Teraz już z tą wiedzą e, wszyscy wiemy, że po prostu opłaca się najprawdopodobniej, by ta jedna tylko osoba w teamie e, przechowywała wszystkie te składowe kontraktu. Zresztą zobaczmy, Łak wyskakuje po kolejny element.
I think this is your guy.
Oczywiście trzeba pamiętać, pamiętać o tym, że są też inni gracze na mapie i
Airstrikes. It's right here, whack.
I am not getting fucking ripped.
oni chcą was oczywiście zabić.
Guys, please don't stream snipe please.
Swoją drogą, też wam to zaraz po-, e, pokażę, albo po prostu powiem, nawet po aktywacji atomówki już później można ją zdefuzować.
One's climbing the roof over here.
Pushing your right side here, Boom.
Także
He's
Grab this and gets
to
pushing in your inside.
fucking
jest kolejny element, który jest po prostu utrudnieniem w tym wszystkim. Dobra, e, Łak będzie podnosił teraz tę trzecią składową.
in.
Ona się nazywa Tritium i jak widzicie, ona, e, jej negatywnym impaktem, e, jest, jest to, że po prostu mm, postać, e, ma, ma ten efekt, e, kontr U A V na sobie. Po prostu nie widzi minimapy. E, I z tego co wiem, wszyscy w obszarze też tej postaci też tej minimapy nie mają. W sensie, no wiecie, no jakby śnieży tą minimapę, jest ten efekt takich zakłóceń.
He's fucking weak, by the way.
Zresztą zaraz będziemy mieli chyba potwierdzenie, czy tak na pewno
We need to leave if we're gonna leave. I'm gonna fucking
Yeah, come on, come on, come on, come on, come on.
jest.
leave you, Boonk.
I'm going, I'm going, I'm coming, I'm coming.
Okej, to była ostatnia składowa, e, kontraktu atomówki i teraz muszą oni czekać na to, aż ujawni im się lokalizacja miejsca, w którym będą mogli podłożyć atomówkę. E, I z tego co wiem, muszą czekać na ten moment aż do czwartej strefy, dlatego z tymi wszystkimi utrudnieniami, które na sobie teraz ma Łag, muszą przetrwać do czwartej strefy, no i liczyć na to, że uda im się następnie tę atomówkę podłożyć, a to jeszcze nie będzie koniec. Jak widzicie, zlokalizowali już miejsce i zmierzają w kierunku tego spota.
Up hill two.
E, natomiast no, trzeba naprawdę przyznać, że, że jest
On street top hill.
Close top hill or
to mega, mega
Yeah,
The
ciężkie do wykonania, bo dosłownie nie dość, że wszyscy wiedzą o was przez tą
on the fence.
You have a mortar, Boonk?
koronkę między innymi nad, nad jedną z postaci, to dodatkowo,
No.
I have a uh, precision strike.
e, no po prostu ta osoba, e, musi, musi w dalszym ciągu brać udział w tej całej operacji, bo to ona będzie tutaj de-, mm, depozytowała te składowe, e, które pozwolą
Peeking. Blue armor. Blue weak.
Two people need to start taking top hill right
na, na po prostu aktywowanie atomówki,
Yeah, I'm trying to work up there.
Yeah, one, one's right here.
po prostu te związki chemiczne będzie łączyć w takim wielkim
One's right here.
now. Oh, he's right above.
skrócie w tym miejscu.
He's right above.
Więc zobaczmy ten moment, w którym Łak sobie pod to podbiegnie.
Can you just try? Do you have a smoke, Boonk?
Knock two.
Wait, I can't play.
Smoke now.
I can't play.
Okej, no to zobaczmy.
Just try to get it off.
Tak wygląda, e, to urządzenie od atomówki.
Yeah, I'm trying to watch.
Jak widzicie, teraz pojawia się tutaj, pojawiają się tutaj te trzy, trzy składowe, które trzeba tam prawdopodobnie po prostu zaakceptować, odłożyć i w tym momencie powinna się uzbroić atomówka. Dokładnie jest informacja, że, że jest, e, zbrojenie atomówki.
I'm getting shot from above.
Low weak.
I team wiped.
Nice.
I team wiped the guy.
Selfing.
Good shit, good shit.
I got beamed from the right side.
I atomówka, jak widzicie, została podłożona i od tego momentu przez dwie minuty dodatkowo atomówkę trzeba jeszcze, moi drodzy, bronić. W tym momencie każdy gracz na mapie otrzymuje oczywiście informację, że atomówka została w tym miejscu podłożona i każdy gracz na mapie może ją rozbroić. Ro- rozbrajanie wygląda tak samo jak w Search and Destroy, w trybie Znajdź i Zniszcz, natomiast trwa zdecydowanie dłużej. Nie wiem dokładnie ile, ale z tego, co gdzieś tam widziałem, prawdopodobnie jest to kilkadziesiąt sekund, e, powyżej trzydziestu sekund, więc oczywiście nie da się po cichu tej atomówki rozbroić. E, natomiast e, no, eliminując chociażby tę drużynę, która tę atomówkę podłożyła, e, no, rozbrojenie takiej atomówki jest realne, natomiast e, na to wszyscy gracze mają jedynie dwie minuty. E, także teraz przez dwie minuty oni będą tutaj bronili, bronili miejsca, w którym atomówkę podłożyli.
In front of me.
Oczywiście wszyscy tutaj się zlatują.
Dead, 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 dead.
Ostatnie dziesięć sekund obrony atomówki.
One that guy. Fucking burn.
Wygląda na to, że im się to oczywiście uda.
Fucking burn, yep. Yep, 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 yep.
Come on, airspace cratic.
Nikt już im raczej nie przeszkodzi. I mamy finalne odliczanie.
Let's go!
Atomówka została aktywowana i tak wygląda animacja, moi drodzy, atomówki.
Fucking ready, man. Let's go, baby! Number two. Number two. Let's go! Let's go!
O, tak jak myślałem, to jest ich druga atomówka, którą zdobyli.
Let's go!
Champions Domination. Mecz się automatycznie kończy.
Dude, oh my god, let's go. That is intense, bro.
A gracze, a gracze, którzy oczywiście tę atomówkę zdobyli, otrzymują dodatkowo nagrody kosmetyczne w postaci, z tego co wiem, Weapon Charma, zawieszki do broni, tego emblematu, który tutaj widzicie, naklejki i, i chyba wizytówki również, więc, więc tak to, moi drodzy, tak to, moi drodzy, wygląda.
Holy shit, that is intense. The rotation you got to make right there.
No dajcie znać, dajcie znać, co, co sądzicie o tym całym systemie atomówki w Warzone dwa.
Dude, I I didn't have guts ever since I died. I just fucking balled with a ground lieutenant.
Jak widzicie, jedynie nieliczni będą w stanie to zrobić. E, natomiast no, wydaje mi się, że jest to dosyć fajne urozmaicenie tego wszystkiego. Pojawia się jakiś dodatkowy cel w tym, żeby te mecze wygrywać, e, a następnie gdzieś tam lecieć po tę atomówkę. Także czekam na wasz feedback. E, no i co, widzimy się na streamach, gdzie oczywiście z, ze swoim teamem będę próbował taką atomówkę e, zrobić. E, no tak jak mówię, warto, warto sobie takie cele stawiać. Jest to coś, co naprawdę bardzo mały procent graczy będzie w stanie wykonać, e, tym bardziej czysto oczywiście wykonać. E, także, także fajna sprawa. E, czekam na wasz feedback. Zostawcie proszę łapkę w górę. E, no i oczywiście do usłyszenia w kolejnych materiałach. Do zobaczenia na streamach. Mówi Goldzor. Na razie.